W tym filmie omówimy sobie krok po kroku wszystkie etapy projektowania prezentacji PowerPoint dla firm oraz korporacji. Więc ja już się nieco pomniejszam, a tak jak właśnie Ci powiedziałem, o tym sobie będziemy teraz rozmawiali. I teraz tak, pierwszy etap, oczywiście najważniejszy, będziemy też oczywiście nagrywali osobny filmik na ten temat, to jest to, że tego klienta musisz pozyskać. Musisz się na początku z nim skontaktować, przekonać go do Twojej usługi, no i żebyście podjęli współpracę. Więc jeżeli ten pierwszy, powiedzmy zerowy etap już masz za sobą, to przechodzimy dalej. No i tak, ten pierwszy krok, oczywiście to zależy od każdego przypadku, natomiast generalnie możesz właśnie podpisywać umowy z klientami na te usługi, czyli właśnie na zaprojektowanie danej prezentacji PowerPoint na daną okazję. Możesz również opierać się na po prostu ustaleniach telefonicznych, mailowych i w takim przypadku ja na przykład dotychczas brałem zaliczkę około 50%. Natomiast jeżeli faktycznie dany klient chce, żeby taką umowę podpisywać, to również mam przygotowany właśnie taki szablon mojej umowy, a tak zwana umowa wzorcowa, no i z każdym klientem właśnie tą stricte umowę podpisuję. Wiadomo, zmieniamy czas realizacji, cenę i tego typu rzeczy. Więc to jest pierwszy krok, że podpisujesz sobie taką prostą umowę albo bierzesz zaliczkę z góry 50%. Również jeżeli na przykład się umówisz z klientem, że płatność jest z góry, no to możesz się tak umówić, tak? Natomiast dosyć często ostateczna liczba slajdów w prezentacji jest nieco inna niż ta pierwsza początkowa szacowana, dlatego też ta cena może być różna. Kolejny krok polega na tym, że to klient przesyła Tobie wszystkie takie materiały merytoryczne oraz na przykład logo, brandbooka, jego firmy i tak dalej. Czyli innymi słowy, Ty nigdy nie robisz researchu do prezentacji. Bo jeżeli przykładowo masz jakiegoś studenta, który potrzebuje prezentacji na studia, no to wiadomo, że jest jakiś tam temat. Trzeba na początku się przygotować, zrobić właśnie research, poprzeglądać książki, internet i tak dalej, no i zebrać w ogóle wszystkie informacje, dane i liczby do tej prezentacji. Natomiast w przypadku stricte prezentacji biznesowych, to klient właśnie Tobie przesyła takie materiały merytoryczne. One są najczęściej w formie na przykład po prostu pliku PowerPoint, może być to również w formie pliku Worda, czyli przykładowo slajd pierwszy ma się znaleźć to, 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 to i to. Slajd drugi ma się znaleźć to, to, to i to. Slajd trzeci wykres taki. Slajd czwarty tabelka wklejona tutaj. Slajd piąty taki tekst. Slajd szósty taki tytuł, taki tekst i tak dalej. Czyli po prostu Ty już te wszystkie właśnie materiały merytoryczne będziesz miał od klienta gotowe.
No i po prostu Twoja praca polega na tym, że musisz z czegoś brzydkiego zrobić coś atrakcyjne właśnie graficznie. Możesz pododawać animacje, przejścia, różnego rodzaju efekty, żeby to dobrze wyglądało. I tak jak widzisz, przygotowałem takie trzy właśnie przykłady efektów przed, po. Tak jak widzisz, pierwszy przykład to jest efekt przed, to jest efekt po, czyli tak jak widzisz, więcej koloru, inne czcionki, jakieś zdjęcie, po prostu ma to wyglądać lepiej. Również kolejny przykład z czegoś takiego, coś takiego i również trzeci przykład z czegoś takiego, coś takiego. Tak jak widzisz, w tym przypadku klient podesłał mi te wszystkie właśnie materiały merytoryczne w formie PowerPointa. To jest oczywiście PowerPoint, jest to zrobione z rzut ekranu i z takiego slajdu zaprojektowałem coś takiego właśnie. No i tutaj jest kolejny przykład, jaki właśnie otrzymałem od klienta. Tak jak widzisz, jest to slajd, który pierwotnie właśnie w formie pliku PowerPoint klient mi podesłał. To, co zrobiłem w pierwszym przypadku, to oczywiście rozdzieliłem to na slajd pierwszy, drugi oraz trzeci, ponieważ po prostu tych informacji było znacznie, znacznie za dużo jak na po prostu jeden slajd. No i właśnie jak to rozbiłem, to zamiast takich suchych tekstów zrobiłem slajd pierwszy, slajd drugi. Po prostu takie widzisz, dosłownie kopiuj wklej te same teksty i informacje, tylko trzeba to właśnie ulepszyć graficznie, jakieś zdjęcia, ikonki, kolory, gradienty, kształty, tego typu po prostu rzeczy. A i slajd trzeci w ten sposób, czyli jeszcze raz Ci to pokażę. Pierwszy, drugi, trzeci, pierwszy, drugi, trzeci. A więc tak to wygląda. Więc właśnie projektujesz tak zwany koncept wstępny do tej prezentacji. Może być to na przykład 3, 4, może 5, może 6 slajdów takich, no właśnie początkowych, wstępnych. Bo bez sensu byłoby, gdybyś zaprojektował w całości prezentację, nie wiem, poświęcił na to 3 dni roboty, masz taką prezentację 30-slajdową w całości gotową, podsyłasz to do klienta i okazuje się, że jednak wszystko jest źle, że są złe kolory, że są złe czcionki, że w ogóle nie chodziło mu o taki styl projektowania, jaki Ty właśnie zrobiłeś. Więc dlatego właśnie, żeby tego problemu uniknąć, to na początku podsyłamy tak zwany koncept wstępny. Mogą być to właśnie 4, może 3, może 5 slajdów takich, nazwijmy to testowych, żeby klient sobie to zobaczył.
Następnie otrzymujesz właśnie akceptację tego konceptu wstępnego lub jakieś ewentualne poprawki lub sugestie od klienta. Jeżeli mu się to od razu spodoba, to wiadomo, przechodzisz dalej. Jeżeli mu się to nie spodoba, to po prostu projektujesz drugi koncept wstępny, oczywiście z uwzględnieniem wszystkich sugestii, które klient Ci właśnie powiedział. A no i co? Już prawie końcówka, czyli podsyłasz całą prezentację gotową, wszystkie slajdy właśnie do klienta. Pokazujesz mu właśnie, jak tą prezentację odpalić, jak działają animacje, jak działają przejścia, jeżeli oczywiście klient sobie takie animacje i przejścia zażyczył. A możesz podesłać również tą prezentację właśnie w formie PowerPointa, również wyeksportować to do PDF-a, czasami też klienci potrzebują, albo chociażby wyeksportować jako trzeci plik taki animowany filmik już MP4 z tej prezentacji. Więc dostajesz właśnie już absolutnie finalny akcept dotyczący całej prezentacji lub finalne jakieś tam poprawki, sugestie od klienta dotyczące właśnie całej prezentacji. Czasami klienci również chcą takie prezentacje w różnych wersjach językowych, więc wtedy jest właśnie najlepszy czas, żeby zacząć całość takiej prezentacji tłumaczyć. No, na przykład angielski, niemiecki, jakikolwiek tam język sobie klient zażyczy. Ja generalnie jedyne języki, w jakich na co dzień się posługuję, to jest polski oraz angielski. Mogę przetłumaczyć właśnie na te dwa języki taką prezentację. Natomiast jeśli chodzi o inne języki, to po prostu klientowi mówię, że będzie to tłumaczenie z Google Tłumacza, które wciąż jest dokładne. Nie jest to aż tak niesamowicie nieskazitelne tłumaczenie, jak u jakiegoś tłumacza albo jakieś tłumaczenia właśnie w biurze tłumaczeń. Natomiast generalnie jest to wciąż akceptowalne. No i kiedy już masz całą prezentację zaakceptowaną, to po prostu masz ostatni krok, czyli właśnie ta płatność numer 2 od klienta, ta pozostała płatność, która została jeszcze do zapłacenia. Oczywiście jakby form różnych rozliczeń jest wiele. Może być tak, że dostaniesz kasę z góry, może być tak, że dostaniesz kasę z dołu, czyli dopiero całość po ukończeniu projektu. Może być tak, że korporacja, jakaś firma ma takie zasady, że nie wiem, musisz mieć minimum 30-dniowy okres płatności. Różnie to wygląda. Najczęściej na przykład na podstawie mojego doświadczenia większość klientów działamy właśnie na zaliczce oraz ustaleniach wszystkich telefonicznych i mailowych. Czyli na początku klient przesyła 50% całości wartości zlecenia, no i później, kiedy już jest prezentacja skończona, dopłaca tą pozostałą różnicę.
Tak by to wyglądało, jeśli chodzi o te wszystkie etapy krok po kroku. Tak jak widziałeś, no istotne jest to, że faktycznie nie robisz researchu samodzielnie, tylko już klient Tobie podsyła, właśnie klient firmowy, te wszystkie potrzebne materiały merytoryczne, jakieś logo, jakieś wykresy, tabelki, zdjęcia również czasami się zdarzają, więc tak to właśnie wygląda. Jeżeli generalnie Ci się to spodobało, to możesz zjechać sobie poniżej w opis tego filmiku. Tam znajdziesz wiele różnych przydatnych linków. Jednym z nich jest na przykład taki bezpłatny poradnik wideo w tym temacie, który możesz sobie obejrzeć. Jeżeli chcesz, żebym osobiście się Tobie zaopiekował i właśnie Tobie pomógł w takim programie mentoringowym wielomiesięcznym osiągnąć ten cel i również wejść w tę niszę, to zapisz się na bezpłatną rozmowę konsultacyjną. Natomiast teraz obejrzyj sobie ten filmik, ponieważ jest on powiązany, lub zobacz to. No i oczywiście zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę lub komentarz, jeżeli masz taką potrzebę.